Siemanko, witajcie. Dzisiaj następna część rozpakowywania. Nie poradziłem sobie tego ani w jednym, ani w dwóch, ani chyba w trzech odcinkach, bo tego troszeczkę dużo było. Tutaj, tak jak już wspominałem, tu mamy część sterowania. Tutaj była lodówa. Tutaj były łańcuchy i serwomotory. A teraz mamy tutaj małą paczkę. Nie wiem, co to jest. To jest dosyć ciężkie. Także zobaczymy, co tu będzie. Ja to sobie postawię tutaj może, o, na statywie. Mam nadzieję, że to będzie w miarę widać. A może przybliżymy trochę. O, cyk. Ja myślę, że tak będzie lepiej. I zobaczymy, co tutaj mamy. Sam jestem ciekawy. To jest paczka dosyć ciężka, więc to też może być, nie wiem, coś mechanicznego. Widzę już jakieś kabelki. Innovance tutaj, dobra, okej, to będą na pewno jakieś jeszcze tutaj dodatkowe sterowania. Zobaczcie, tego tutaj mają to ładnie upchane. No i patrzymy, co tutaj jest. Jest kupa kabli, to jest, to może być też do głowicy. Tu są jakieś, wszystko do podłączenia. Zobaczcie, ile tego towaru jest. To tak naprawdę to zaczynając budowę tej maszyny, to nie miałem pojęcia, że tego tyle będzie. No ale tutaj następne całe, o. Tak. Tutaj następne kable. To są na pewno, bo widzę już po wtykach, zobaczcie wtyki. To są do serwomotorów na pewno. Także to jest całe oprzyrządowanie do serwomotorów. Tutaj mamy coś, to będzie prawdopodobnie też silnik jeszcze. Oj, tutaj coś mamy malutkiego. Innovance to będzie zapewne silnik osi Z. Tak mi się wydaje, bo on był najmniejszy. To był malutki silniczek. Ten był 750 watów. To był najmniejszy silniczek. Taki w porównaniu do tamtych, które już rozpakowywałem, to jest taki troszeczkę malusi. Nie wiem, czy to będzie widać. O, cyk.
Taki. O, <laughs> taki trochę, to jest taka w sobie wersja taka kieszonkowa, można powiedzieć. On jest hamulcem, tutaj nawet jest widać dodatkowy wtyk do hamulca. Tak, to jest na pewno do osi Z. Ja tu jeszcze zobaczcie sobie, pokażę Wam zaraz tabliczkę. To jest 220 V, 1 kW. O, to jest 1 kW, więc to nie będzie raczej do osi Z, chociaż nie wiem, zobaczymy. Dobra, to mamy ten i bierzemy się dalej za robotę. Zobaczymy, co tam jeszcze mamy. Co tam jeszcze mamy? Może bym postawił tutaj, będzie lepiej. Hejka, jestem z powrotem. Tutaj mi się troszeczkę kamera rozłączyła. No i niestety musiałem tutaj pokombinować, żeby wrócić. Ale jestem, dobra. Jedziemy dalej z tematem. To są następne pstryczki tutaj. No. A, to jest malutki silniczek tutaj. Ten tutaj ma 0,75. 0,75 kW to jest oś Z. Właśnie nie chciałem na początku tam flanszy do osi Z robić, bo nie wiedziałem do końca, co mi przyjdzie, jak to będzie tu wyglądało. A jest trochę roboty, więc po prostu chciałem zaczekać. Zobaczymy następny. To będzie 1 kW na pewno, bo powinny być dwie sztuki 1 kW. O, taki malusi. Zobaczymy, co tu jest napisane na nim. Tak, 1 kW. Czyli to jest jeden z dwóch 1 kW. Dobra, to mamy. Tutaj został jeszcze jeden, widzę. Czego nam tutaj brakuje? Już teraz nie pamiętam. Czego nam jeszcze brakuje? Jeszcze jeden duży. Jeszcze jeden duży. Aha, jeszcze jeden po 3, 1, chyba 1 kW albo 1,3. Teraz nie pamiętam. Tego jest dużo. To jest w sumie dosyć duży tutaj. O, nie mogę go tak wyciągnąć. Nie jest tak łatwo.
Nie jest tak łatwo, ale jakoś sobie tutaj poradzimy. To jest jeden tego typu, które były tego gabarytu, które były poprzednio. O, cyk. To jest dosyć, dosyć duży i ten jest już, to jest 1,3, czyli w sumie 4 miałem takie. To by się chyba zgadzało, zdaje się. Fajnie to chodzi. No. Później Wam pokażę, jak to tam będzie, jak to tam będzie grało, jak to będzie pasowało. Na razie tutaj z tym nic więcej nie będę robił. To odstawiam i za chwilę będę się zabierał za następną część. Zostało w sumie nam źródło i głowica. I podejrzewam jakieś oprzyrządowanie do tego. Dobra, tutaj widzę, że to mają jeszcze lepiej jakoś zapakowane. Znajdziemy jakiegoś nożyka sobie. O, tak może być lepiej to widać. Mam nadzieję. Dobra. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Już pewnie, jak widać, to jest Raycus. Model 3000, dokładnie model tam, tak jak mówiłem, nie pamiętam. Gdzieś w specyfikacji to mam, ale na tą chwilę to nie wiem. W każdym razie jest to jeden z wyższych modeli. O, tutaj co nam się pokazało? Na początku pokazało nam się tutaj całe kable, wszystko. Ono jest ogólnie fajnie spakowane na takiej skrzyniopaletcie z takimi fajnymi zamknięciami, więc samą skrzynię można nawet sobie do czegoś wykorzystać później. Już ja znajdę na nią oprzyrządowanie. Zobaczcie, tutaj co tutaj mamy? To jest całe sterowanie. To jest chyba spięte tutaj oryginalnie, tak jak widać. Tutaj jest jeszcze więcej różnych kabli. Oczywiście jak ja będę wszystko podłączał, to już ja do tego dojdę, bo to już będę wiedział, ale na tą chwilę jest to niepotrzebne. Zobaczymy, jak to wygląda. To na razie odłóżmy na bok tutaj, żeby tego nie uszkodzić.
O. No i mamy tutaj taką piękną walizkę. A więc tak, dla tych, co są zainteresowani, tutaj może pokażę do kamery, jaki to jest model. 3000 W, to Was najbardziej interesuje. RFL C3000 SCE. Tak to wygląda. To jest cały certyfikat, to wszystko, co tu potrzeba. O. Także to mamy. A sama walizka, jak ona wygląda tutaj. To jest dla mnie też coś nowego. Także... Oj, ciężkie to. Nie wiem, czy mi się to uda tak wyciągnąć. No, powiem wam, że to waży trochę. O! Tak to wygląda. Wolałbym, żeby mi to nie spadło, szczerze mówiąc. Waży to, no, na moje oko z 20 kilo na pewno. Mam nadzieję, że mi to nie wyląduje. Dobra. Ok, wezmę kamerę na chwilkę, pokażę wam to z bliska. Tak to wygląda tutaj, z przodu. Nówka sztuka, tak jak widać. Po bokach no nic specjalnego. Tutaj jakieś hologramy. Tutaj całe podłączenie, wszystko. I to tyle. Dobra, ja to za chwilę tutaj spakuję z powrotem. Nie będę już tego męczył, żeby tego nie uszkodzić, bo to naprawdę nie są tanie rzeczy. Raczej drogie rzeczy. To nie mówimy o kwocie kilku tysięcy złotych, a raczej dużo, dużo więcej. Dobra, to niech tutaj ląduje z powrotem do walizki. O. Spakujemy go na chwilę tutaj. Dobra. To z powrotem tutaj. Ok. Dobra, teraz też ciekawa rzecz, mi się wydaje. To, co tutaj mamy? No tutaj mamy głowicę na pewno. Głowicę plus do tego jakieś, no też na pewno wszystkie podłączenia i tak dalej.
Zerknijmy. Zacznijmy od tego. Nie wiem, otwieram, ale tak naprawdę nie wiem. Aha, jeszcze co, czego tutaj nie widziałem, coś... System do gazów. Tego tutaj nie widziałem nigdzie. Teraz nie pamiętam, czy to też zamawiałem, bo tam troszeczkę się wahałem, czy to zamówić od razu, czy poczekać. Musiałbym po prostu zobaczyć na moje zamówienie. To było miesiące temu, więc nie pamiętam. O! To jest to, na co czekaliśmy. A ja najbardziej czekałem. Zobaczcie, jaka fajna zabawka. O! Ja tutaj dokładnie nie widzę, ale wy na pewno widzicie. To jest głowica laserowa. To jest BM110 Raytools. Ona ma automatyczny autofokus, czyli jej nie trzeba regulować, ona jest, sama się dostosowuje, reguluje. Także to już jest troszeczkę fajniejszy model. Nie jakiś, że tak powiem, bardzo, bardzo wysoki, ale dobry. Tutaj do tego jest wszystkie kabelki, wszystko do podłączenia, tak jak widać. Tutaj to nawet nie wiem, czy to jest coś jest. Tu też jakieś sterowanie. To wszystko, tak jak mówię, to wyjdzie później w praniu, jak się będzie to wszystko podłączać. Ale ta mi się podoba. A szkoda, szkoda jej używać. Najlepiej to bym ją sobie postawił na półkę i patrzał na nią. Fajna zabawka. Mam tylko nadzieję, że będzie fajnie cięła. Dobra. Co tu jeszcze mamy? O, dobra. To jest ostatnia rzecz tutaj, która mi została. Zobaczymy. A, tutaj widzę jakieś wężyki. Dobra. Tutaj szczerze mówiąc nawet nie wiem, co to jest. O, <laughs> hahaha. Co to jest? Pilot do sterowania, tak? Ja sobie zerknę tak, żeby mi... Pilot do sterowania. Fajny, bezprzewodowy. Można tutaj ręcznie nim, to znaczy maszyną można przy jakiejś konfiguracji można ręcznie przesuwać. Tu są wężyki, zapewne pneumatyka czy do gazów. Wszystko podłączenia.
Tak. Jest tego dużo, dużo, dużo. <clears throat> Cała komunikacja. Tutaj są jeszcze też kable. Ten kabel, z tego co pamiętam, ma 10 metrów w oryginale. Co tutaj mamy? Edge Computing Platform. Ok, to może być coś z komunikacją. Nie jestem pewny. To dopiero jak ja to rozpakuję i wszystko będę podłączał, to wtedy większość się okaże. To jest dosyć ciężkie. Wygląda to jakby moduł komunikacyjny. Najprawdopodobniej tak jest, bo tutaj widzę, że są podłączenia typu RS, coś takiego, tak jakby internetowe. Także to jest to. Po tym jak rozpakowuję, to widzę, że długa droga przede mną. Tutaj jest coś ciężkiego. Mi się wydaje, że tutaj będzie część jakby do gazów podłączenia. To jest dosyć, tak jak mówię, dosyć ciężkie. O, tu mam nożyk. Zobaczymy. Dobrze by było nic nie poprzecinać. No wychodź. Ok, wychodzi. Tutaj prawdopodobnie i tak będę musiał troszeczkę zrobić takiej kombinacji, bo jeżeli chciałbym ciąć nitroksem, czy tlen, czy powietrzem, czy przy pomocy powietrza bardziej, bo nie tniemy powietrzem oczywiście. Tak, to jest rozdzielacz do gazu. Podejrzewam, że tu jest do różnych gazów, tak mi się wydaje. I dokładnie nie wiem, będę tutaj później studiował. Także to jest to. To jest całe tutaj do gazów. To tyle. Tak to wygląda. Towaru jest dużo, jak widać. I jeszcze długa droga przede mną, tak jak widzicie. Ja tutaj już trochę podziałałem. Z maszyny już dużo zbudowałem, ale jeszcze dużo zostało. Do tej części tutaj właśnie reduktory, które przyszły, one prawdopodobnie będę musiał, tak jak wspominałem, odesłać. No niestety, ale no nie pasują. Także musiałbym albo jakieś flansze po prostu do nich dorobić, albo Albo jakieś przejściówki czy coś. Także no, za dużo kombinacji przy tym. Ja na razie Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, hej. Mam nadzieję, że dotrwaliście w miarę do końca. Hej, hej.